Artur zamknął oczy, a cisza w domu zdawała się głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Minęły trzy tygodnie od pogrzebu Anny, a on wciąż łapał się na tym, że nasłuchuje. Czekał na odgłos jej kroków na schodach, na ciche nucenie, gdy krzątała się po kuchni, na szelest przewracanej kartki książki w fotelu naprzeciwko. Ale jedynym dźwiękiem było tykanie starego zegara w przedpokoju, odliczającego czas, który dla niej już się zatrzymał. Czterdzieści lat. Cztery dekady wspólnego życia, które teraz skurczyły się do kolekcji wspomnień i przedmiotów przesiąkniętych jej zapachem. Wstał z fotela, czując ból w zesztywniałych kolanach. Przeszedł przez salon, muskając palcami gładką powierzchnię komody, na której stały ich wspólne zdjęcia. Uśmiechali się z nich, młodzi, potem w średnim wieku, wreszcie starsi, z siateczką zmarszczek wokół oczu. Na każdym zdjęciu Anna miała ten sam ciepły, nieco tajemniczy uśmiech. Myślał, że znał ją na wylot. Znał jej ulubiony kolor, wiedział, jak słodzi herbatę, potrafił przewidzieć jej reakcję na film i odgadnąć, kiedy potrzebowała ciszy, a kiedy rozmowy. A jednak było coś, jedna jedyna rzecz, która pozostawała poza jego zasięgiem. Tajemnica, którą uszanował, choć nigdy do końca nie zrozumiał. Skierował się do sypialni. Słońce wpadające przez okno kładło na podłodze prostokąt światła, w którym tańczyły drobinki kurzu. Wszystko było tu tak, jak zostawiła. Jej szlafrok przewieszony przez krzesło, niedoczytana książka na nocnym stoliku. Podszedł do łóżka, ich wspólnego łóżka, które teraz wydawało się ogromne i zimne. Kucnął z wysiłkiem i zajrzał pod ramę. Tam, wciśnięte w najdalszy kąt, leżało stare, zniszczone pudełko po butach, przewiązane wyblakłą tasiemką. Pamiętał je od zawsze. Pojawiło się w ich pierwszym wspólnym mieszkaniu i wędrowało z nimi przez wszystkie przeprowadzki. Zawsze było pod jej stroną łóżka. Kiedyś, na samym początku, zapytał, co w nim jest. Uśmiechnęła się tylko i powiedziała łagodnie, to moje, Arturze. Tylko moje. Proszę, nie zaglądaj tam nigdy. W jej głosie nie było groźby, tylko prośba, tak cicha i poważna, że nigdy więcej nie próbował pytać. Ufał jej bezgranicznie. Jeśli potrzebowała mieć swój mały sekret, skrawek życia tylko dla siebie, kim był, by jej tego odmawiać? Czasem żartował, że trzyma tam listy od tajnego wielbiciela, a ona śmiała się i mówiła, że jej jedynym wielbicielem jest on. I na tym się kończyło. Pudełko stało się niewidzialnym elementem ich życia, jak mebel, którego się nie zauważa. Teraz jej prośba straciła moc. Odeszła, zabierając ze sobą klucz do tej tajemnicy. Artur wyciągnął rękę i przesunął palcami po tekturze. Poczuł dziwny dreszcz, mieszaninę winy i nieodpartej ciekawości. Czy łamał dane jej słowo? A może teraz, gdy jej nie było, miał prawo, a nawet obowiązek, poznać ten ostatni fragment jej duszy? Powoli, ostrożnie, wysunął pudełko na środek pokoju.
Było zaskakująco lekkie. Tasiemka była tak stara, że rozpadła się w palcach przy próbie rozwiązania. Z wahaniem uniósł wieczko. Jego oddech zamarł w piersi. Spodziewał się listów, może jakiejś pamiątki z dzieciństwa, zasuszonych kwiatów. Czegoś sentymentalnego, kobiecego. Ale to, co zobaczył, kompletnie zbiło go z tropu. Na samym wierzchu leżały dwie małe, szmaciane lalki. Były zrobione ręcznie, z prostych kawałków materiału, z guzikami zamiast oczu i włosami z grubej wełny. Jedna miała sukienkę w niebieską kratkę, druga w czerwoną. Były zniszczone, przytulane przez lata, ale wykonane z ogromną starannością. Artur nigdy nie widział, żeby Anna interesowała się lalkami. Nie mieli dzieci, to był ich wspólny, bolesny wybór po latach nieudanych prób, temat, do którego rzadko wracali. Dlaczego więc trzymała te lalki w największej tajemnicy? Podniósł jedną z nich. Była miękka i bezwładna. Wtedy zauważył, że pod lalkami jest coś jeszcze. Coś, co wypełniało całe dno pudełka. Były to pieniądze. Stosy banknotów, równo ułożone i przewiązane gumkami recepturkami. Były tam stare i nowe nominały, złotówki z różnych epok ich wspólnego życia. Zaczął je wyjmować, jego ręce drżały coraz bardziej. Było tego mnóstwo. Liczył w oszołomieniu, rozkładając stosy na dywanie. Dziesięć tysięcy, dwadzieścia, pięćdziesiąt. Kwota rosła w niewyobrażalnym tempie. Kiedy skończył, przed nim leżała fortuna. Pieniądze, o których istnieniu nie miał pojęcia. Usiadł ciężko na podłodze, opierając się o ramę łóżka. Świat wirował mu przed oczami. Skąd? Skąd Anna miała tyle pieniędzy? Ich życie było skromne. On pracował jako księgowy w małej firmie, ona była bibliotekarką. Mieli wystarczająco, by żyć wygodnie, jeździć na wakacje nad polskie morze, ale nigdy się nie przelewało. Oszczędzali na remonty, na nowy samochód co dziesięć lat. A ona przez cały ten czas, przez czterdzieści lat, odkładała pieniądze i chowała je w pudełku po butach. Pierwszą myślą, która go uderzyła, była myśl bolesna i zdradziecka. Czy ona planowała odejść? Czy to były pieniądze na ucieczkę, na nowe życie bez niego? Serce ścisnęło mu się w lodowatym uścisku. Przeanalizował w głowie ich ostatnie lata. Czy była nieszczęśliwa? Nie wydawało mu się. Byli blisko, rozmawiali, śmiali się. A może wszystko to było grą? Maską, za którą kryła się kobieta, której nigdy tak naprawdę nie poznał? Potrząsnął głową, próbując odgonić te okrutne myśli. To nie pasowało do Anny. Do jego Anny.
Musiało być inne wytłumaczenie. Spojrzał ponownie na zawartość pudełka. Dwie lalki i pieniądze. Te dwie rzeczy musiały być ze sobą powiązane. Podniósł drugą lalkę, tę w czerwonej sukience. Była nieco cięższa. Obrócił ją w dłoniach i poczuł, że w środku, w jej szmacianym tułowiu, jest coś twardego. Ostrożnie rozpruł mały szew na plecach lalki. Z jej wnętrza wysunął się złożony na czworo, pożółkły kawałek papieru. Było to małe, wyblakłe zdjęcie. Na fotografii były dwie dziewczynki. Starsza, może dziesięcioletnia, obejmowała ramieniem młodszą, może sześcioletnią. Obie miały na sobie skromne, identyczne sukienki i poważne, nieco przestraszone miny. Starsza dziewczynka to była bez wątpienia Anna. Te same oczy, ten sam kształt ustęp. Ale kim była ta druga, mniejsza, która tak kurczowo się do niej tuliła? Artur nie znał nikogo z jej rodziny. Anna była sierotą. Mówiła mu o tym na początku ich znajomości. Jej rodzice zginęli w wypadku, gdy była mała, a ona wychowała się w domu dziecka. Nigdy nie opowiadała o tym szczegółowo, a on nie naciskał, czując, że to dla niej zbyt bolesne. Obrócił zdjęcie. Na odwrocie, wyblakłym atramentem, było napisane Ania i Zosia. Na zawsze razem. Zosia. A więc miała siostrę. Nigdy, ani jednym słowem, o niej nie wspomniała. Dlaczego? Co się z nią stało? Dlaczego ukrywała jej istnienie przez całe życie? Poczucie zdrady ustąpiło miejsca głębokiemu, rozdzierającemu smutkowi i bezbrzeżnej ciekawości. To nie była tajemnica przed nim. To była rana, którą Anna nosiła w sobie przez całe życie, tak głęboka, że nie potrafiła się nią z nikim podzielić. Nawet z nim. Artur wiedział, co musi zrobić. Musiał poznać historię Zosi. Był to winien Annie. Był to winien samemu sobie, by zrozumieć kobietę, z którą spędził czterdzieści lat. Następnego dnia rozpoczął poszukiwania. Jedyne, co miał, to imię i mgliste wspomnienie Anny, że dom dziecka znajdował się gdzieś na południu Polski, w małym miasteczku o nazwie Jasieniec. Spakował pudełko z lalkami i pieniędzmi do torby, wsiadł w samochód i ruszył w kilkugodzinną podróż w przeszłość swojej żony. Jasieniec okazał się sennym miasteczkiem, jakby zatrzymanym w czasie. Po kilku pytaniach skierowano go do starego, ceglanego budynku na obrzeżach, który niegdyś mieścił sierociniec prowadzony przez siostry zakonne. Dziś był to dom spokojnej starości, ale wciąż pod opieką tego samego zgromadzenia. Z bijącym sercem wszedł do środka. W holu pachniało środkami do dezynfekcji i gotowaną zupą. Przyjęła go młoda zakonnica, która po wysłuchaniu jego historii zaprowadziła go do małego pokoju, gdzie przy oknie siedziała staruszka w habicie. To jest siostra Maria, powiedziała młoda zakonnica. Pracowała w sierocińcu od samego początku.
Może będzie coś pamiętać. Siostra Maria miała twarz pomarszczoną jak mapa dawnych dróg i jasne, przenikliwe oczy. Artur usiadł naprzeciwko niej i z wahaniem zaczął opowiadać. O Annie, o ich małżeństwie, o pudełku znalezionym po jej śmierci. W końcu ostrożnie wyjął z torby zdjęcie i położył je na stole. Staruszka wzięła fotografię w drżące dłonie. Długo wpatrywała się w twarze dziewczynek. Po jej policzku spłynęła łza. Ania i Zosia, szepnęła. Moje biedne dziewczynki. Pamiętam je, jakby to było wczoraj. Przyszły do nas po tej strasznej tragedii. Dwie małe, przerażone istotki, które miały tylko siebie. Artur słuchał jak u, gdy siostra Maria snuła swoją opowieść. Opowiadała o Annie, która od pierwszego dnia była dla swojej młodszej siostry matką. Oddawała jej swoje porcje jedzenia, broniła przed innymi dziećmi, a w nocy opowiadała bajki, by Zosia mogła zasnąć. Były nierozłączne. Te lalki, które Artur przywiózł, zrobiły razem z resztek materiału podarowanego przez jedną z sióstr. To był cały ich świat. Zosia była bardzo chorowitym dzieckiem, kontynuowała cicho siostra Maria. Miała słabe serce. Ania opiekowała się nią z niezwykłym oddaniem. Ale pewnej zimy przyszła sroga epidemia grypy. Zosia zachorowała. W tamtych czasach. Cóż, nie mieliśmy takich leków jak dziś. Robiłyśmy, co w naszej mocy, a Ania nie odchodziła od jej łóżka ani na krok. Trzymała ją za rękę i obiecywała, że wszystko będzie dobrze, że na wiosnę znowu będą biegać po łące. Głos zakonnicy załamał się. Ale nie było dobrze. Zosia zgasła w ciągu kilku dni. W ramionach Ani. Artur poczuł, jak do oczu napływają mu łzy. Wyobraził sobie tę małą dziewczynkę, swoją Annę, trzymającą umierającą siostrę i jej bezsilność, jej rozpacz. To złamało Anię, powiedziała siostra Maria. Obwiniała się. Myślała, że nie dość dobrze się nią opiekowała, że złożyła obietnicę, której nie mogła dotrzymać. Zamknęła się w sobie. Nigdy więcej nie mówiła o Zosi. Kiedy dorosła i opuściła nasz dom, poprosiła tylko, byśmy nikomu nie mówili, że miała siostrę. Chciała zacząć od nowa, bez tego ciężaru. Ale widzę, że nigdy go nie zrzuciła. Nosiła go w sercu przez całe życie. Wszystko nagle ułożyło się w jedną, bolesną, ale logiczną całość. Lalki były pamiątką po Zosi. Tajemnica nie była przed nim, była ochroną dla niej samej. A pieniądze?
Proszę mi powiedzieć, siostro, zapytał Artur ochrypłym głosem, czy pamięta siostra, czego Ania bała się najbardziej, kiedy tu była? Siostra Maria zamyśliła się na chwilę. Bezradności, odpowiedziała bez wahania. Tego, że znów stanie w obliczu tragedii i nie będzie miała nic, żadnych środków, by walczyć. Kiedy Zosia chorowała, lekarz powiedział, że w dużym mieście, w specjalistycznym szpitalu, może mieliby dla niej jakieś drogie, zagraniczne leki. Ale skąd sierociniec miał na to wziąć pieniądze? Ania słyszała tę rozmowę. Myślę, że to wspomnienie nawiedzało ją do końca. Artur opuścił głowę. Zrozumiał. Każdy grosz odkładany przez czterdzieści lat. Każdy banknot schowany do pudełka po butach. To nie były pieniądze na ucieczkę od niego. To była jej tarcza. Jej zbroja przeciwko światu, który raz już zabrał jej wszystko. Odkładała te pieniądze na czarną godzinę, na wypadek, gdyby on zachorował, gdyby stracili dom, gdyby los znów postanowił z nich zadrwić. Budowała przez całe życie mur z pieniędzy, by już nigdy nie poczuć tej straszliwej bezsilności, której doświadczyła jako dziesięcioletnia dziewczynka przy łóżku swojej siostry. Jego miłość do Anny, która wydawała mu się ogromna, w tej jednej chwili pogłębiła się i rozrosła do niewyrozmiarów. Kochał ją za jej siłę, za jej cichą determinację, za jej głęboko skrywany ból, z którym walczyła każdego dnia, uśmiechając się do niego i parząc mu rano herbatę. Podziękował siostrze Marii i wrócił do samochodu. Usiadł za kierownicą, ale nie uruchomił silnika. Otworzył pudełko i wyjął obie lalki. Położył je na siedzeniu pasażera obok siebie. Wybacz mi, Aniu, szepnął do ciszy panującej w aucie. Wybacz, że nie wiedziałem. Że nie czułem twojego bólu. Po powrocie do domu Artur wiedział już, co musi zrobić z pieniędzmi. To nie były jego pieniądze. Należały do Anny i Zosi. Następnego dnia poszedł do banku i wpłacił całą kwotę na specjalnie utworzone konto. Skontaktował się z dyrekcją domu dziecka, który powstał w jego mieście, i założył fundację imienia Anny i Zofii. Fundacja miała jeden cel – finansować leczenie i rehabilitację chorych dzieci z najuboższych rodzin. Dzieci, których rodziców nie było stać na drogie leki i specjalistyczne terapie. Pierwszym dzieckiem, któremu pomogła fundacja, była siedmioletnia dziewczynka o imieniu Maja, która potrzebowała skomplikowanej operacji serca za granicą. Artur pojechał ją odwiedzić w szpitalu, już po udanym zabiegu. Kiedy zobaczył jej uśmiechniętą buzię i wdzięczność w oczach jej rodziców, poczuł, że po raz pierwszy od śmierci Anny w jego sercu zagościł spokój. Minęło kilka lat. Artur całkowicie poświęcił się działalności fundacji. Pusty dom znów wypełnił się życiem, choć w inny sposób. Często odwiedzali go rodzice z dziećmi, którym pomógł.
Przynosili laurki, ciasta, a przede wszystkim swoją radość. W salonie, na komodzie, obok zdjęć z Anną, stała teraz fotografia uśmiechniętej Mai. Pewnego wieczoru, siedząc w swoim fotelu, Artur spojrzał na puste miejsce naprzeciwko. Nie czuł już tej rozdzierającej pustki. Czuł obecność Anny. Wiedział, że patrzy na niego i się uśmiecha. Jej tajemnica, jej ból zostały przekute w dobro. Jej ciche oszczędzanie, napędzane strachem, stało się źródłem nadziei dla wielu. Na małym stoliku obok fotela stało pudełko po butach. Teraz było puste, jeśli nie liczyć dwóch szmacianych lalek leżących na dnie. Artur wziął je do ręki. Ania i Zosia. W końcu, po tylu latach, znów były razem, a ich historia, zamiast kończyć się w mroku zapomnienia, dała początek czemuś nowemu i pięknemu. Zrozumiał, że największym sekretem Anny nie były lalki ani pieniądze. Była nim nieskończona, chroniąca wszystko i wszystkich miłość, która była tak potężna, że przetrwała nawet jej śmierć. I teraz żyła w śmiechu dzieci, którym podarowała drugą szansę. Szansę, której nie dostała jej mała siostrzyczka. Artur zamknął oczy, a w ciszy domu usłyszał najpiękniejszą melodię, melodię spełnionej obietnicy.